Proszę Państwa, katastrofa jest podwójna. Zbliża się wszystko ku końcowi. Zobaczymy, ile mi śrubek zostanie. Sytuacja jest średnia. No ale miał być My Summer Car, to jest My Summer Car. No, sytuacja jest tragiczna, proszę Państwa. 2 dni pojeździł samochodzik. Zdjąłem sobie tą dolną pokrywę i kurde, takie coś mi sobie wypada, nie? No i co? I sobie leży i zajebiście. Kolejna sprawa, tutaj jest sobie taka dziura, nie? Patrzę, zaglądam do dziury, a tam jeszcze, o, taki luźny konektor sobie leży. No także takie kwiatki tu w tym samochodziku. Tak zgaduję, że to czujnik temperatury, bo mi w środku cały czas pokazuje, że jest minus 40, więc no ewidentny czujnik temperatury zewnętrznej nie działa, bo klimatyzacja w porządku chodzi. Z takich ciekawych ciekawostek, no to jeszcze tam w ogóle wszystko jest obrzygane pod turbem, pod turbiną. Wszystko jest obrzygane olejem. O, proszę bardzo. To jest centralnie pod turbiną, tutaj z prawej strony jest w miarę czysto. Tu jest taka rurka powrotna od odpowietrznika, tak zwanej odmy. Tam gdzie tutaj jest, no niestety tu mi się zbiera olej. No i mam nadzieję, że to stąd tam się po prostu bierze olej, także uszczelki i filtr do odmy już mam zamówione, znaczy no już przyszły. Będę teraz rozgrzebywał. Druga sprawa, tutaj pompa podciśnienia, wszystko jest dookoła obrzygane. Ładnie się leje tam na dół i aż tutaj gdzieś tak na prawo sobie ścieka. O, tutaj jeszcze. O, tutaj jest jeszcze chłodnica tego, chłodnica oleju, tu jest filtr oleju, tam jest to srebrne pod moim paluchem, takie karbowane jak chipsy, co nie? To jest chłodnica oleju i tam też jest trochę, no nie wiem, może to cieknie od pompy, a może cieknie od uszczelki. Może to być od uszczelki pokrywy zaworów. O. Także no tą uszczelkę też już tam sobie zamówiłem. Zobaczymy, czy to jest to. No kolejna sprawa to to. Tutaj jest takich ciekawych ciekawostek w 22-letnim gracie. To mamy ładnie tutaj zbiorniczek od płynu chłodzącego. No i on tu sobie ładnie pachnie jak spalony olej po frytkach. No tak raczej nie powinno być. Mam nadzieję, że to są po prostu te uszczelki w chłodnicy oleju. No raczej to nie jest uszczelka pod głowicą, bo Silnik w ogóle nie kopci, zero dymu nie ma w żadnych warunkach, także no. Także liczę na to, że to nie jest uszczelka pod głowicą, bo byłoby głupio. A no i jeszcze z takich kwiatków to wspomaganie chodzi bardzo ciężko na wolnych obrotach. No także no nie wiem, może to jest pompa, bo tutaj jeszcze ogólnie lubi się w tych bękach tam to koło na dole, główne koło pasowe, które jest jednocześnie tłumikiem drgania, ono się lubi zużywać ładnie tam. Z tego co dobre w tym samochodzie, w sumie w tym gracie, to chyba głównie wnętrze. No i silnik chodzi, no na szczęście, ale wnętrze, zobaczcie, jakim jest stanie ładnym w ogóle, no kurde. Wnętrze, tutaj fotele, no poprzedni właściciele ewidentnie go tutaj ładnie czyścili i prali, bo jeszcze jak go odbierałem, to podłogi były wilgotne od prania, czyściuteńkie. Wyglądało wszystko tu jak nowe. Jakby największy jakby marker zużycia starych samochodów to tutaj te miejsca i one są trochę wytarte od wsiadania, wysiadania, co nie? Jak na samochód, który ma 400 tysięcy na liczniku, prawdopodobnie prawdziwe 400 tysięcy, no to nieźle to wygląda. Fotele, zobaczcie, ledwo tutaj wgniecone od siedzenia. Nie ma lipy. Tutaj większość rzeczy działa w ogóle. Tamta szyba nie działa. I coś tutaj z pochylaniem fotela jest nie tak, bo jak się używa regulacji, przechyla się, to tylko z jednej strony się pochyla, a tu stoi w miejscu, nie? Więc ono się tak obraca. Szyberdach nawet działa normalnie, to się ładnie podnosi, opuszcza bez problemu. Klima działa nawet w 22-letnim gracie. Kierownica regulowana jest elektrycznie, lusterka. Głównie to tutaj jest nieciekawie przez te wszystkie wycieki. No mam nadzieję, że to tylko ta pompa podciśnienia. Ten wyciek przy turbo spowodowany tą odmą, co tam puszcza olej. No jeszcze tam nie zaglądałem, bo... Znaczy próbowałem zaglądać, ale tam są jeszcze jakieś takie śrubki do odkręcenia, wtedy zostawiłem to na razie. Tutaj te uszczelki przy chłodnicy oleju, tutaj widziałem, że też to jest problem powtarzający się, że właśnie te uszczelki tam przy chłodnicy oleju, które uszczelniają tą całą płaszczyznę chłodnicy do bloku silnika, po prostu się rozszczelniają i się mieszają płyny po prostu chłodniczy z olejem i tyle, no. O, tu jeszcze co mnie niepokoi. Tutaj to jest dziwne, że tu jest olej, co nie? Jeżeli z odmy do turbiny idzie sobie olej, no to tu się mógłby dostawać stamtąd, tylko że no to chyba trochę dużo go musiało się dostawać, skoro aż tutaj by wylądował. No i poza tym, no to chyba szczelne powinno być, co nie? Także trochę średnio jest. Ściągnąłem sobie w końcu ten dekielek, który przykrywa filtr powietrza i odpowietrznik, tak zwaną odmę. No jest dookoła niej olej i pod filtrem też jest olej.
Właśnie tutaj w okolicach odmy. O. Także to na pewno jest tutaj do rozgrzebania. No to jest ta rurka, o której mówiłem wcześniej. To jak się ściągnie normalnie, o, to tam jest, o, no widać. Sobie jest olej. I to, zobaczcie, to wybrzuszenie całe, no to musi być właśnie ten przewód, on idzie sobie tu, tu, tu. Tu gdzie jest ten gnój cały. No i zgaduję, że tutaj ten przepływ idzie tu, znaczy przewód idzie tu, tu, tu. No i do odpowietrznika i tędy tutaj się ten cały olej zbiera, tylko pytanie, czemu to, skąd to tu leci, skoro tu wszystko przecież jest szczelne. I czemu to się akurat tam zbiera, jakim cudem? Nie wiem, przez tą śrubę, czy no nie wiem co. BMK ratuje życie, proszę Państwa. Przepalił się bezpiecznik i tego obsranego kluczyka nie mogłem nigdzie znaleźć. Żadne narzędzie tu nie pasuje, żadne kombinerki, nic. I stwierdziłem, a zobaczę, co jest w tych narzędziach w klapie w BMC. I okazało się, kurwa, że tym byłem w stanie to gówno obrócić i otworzyć. Smaczniutko jest, proszę Państwa, tutaj zdjąłem. <clears throat> To jest zaraz za filtrem powietrza. To jest, wychodzi od tego, kurwa, no. Od, kurde, od odmy, od odpowietrznika. I tutaj, o, to jest to, co wcześniej mówiłem. Tu jest, był sobie olej. No to tu widać. Ja tak myślałem, że go za dużo nie ma. O. No jak ściągałem, to wykapało. Ale no to po prostu odma. Tutaj też wyjąłem pompę pod ciśnienie, bo tam też, o, widać, jaki tu gnój jest. Tamto to, kurde, mam nadzieję, że to po prostu wykapało z... bo tam jest chyba od klimy. Widać ładnie turbinkę. I tam na... no widać, że jest olej trochę, także... Ale luzu prawie nie ma. Prawie nie czuję w ogóle. Więc no przynajmniej tyle dobrego. Chyba spoko. Panowie, taką kobietę trzeba mieć. Dobrze, Gosia, i ci idzie. O kurwa, ty wyciągnie. Ja nie mogłem wyjąć tego. No i... No kurde. Raport taktyczny, proszę Państwa. Udało mi się ściągnąć w końcu kolektor cały ssący. No i co? No i dalej lecimy, nie? Tylko tutaj jedna sprawa bardzo mnie zmartwiła, bo o ile do tej pory byłem bardzo pozytywnie nastawiony do tego, co do tego, jak tutaj to wygląda. Znaczy wiadomo, że nie jest prima sort, ale jest do ogarnięcia. Bardzo mnie tu martwi, że tutaj to te dwa torksiki, to jest pompa paliwa, co nie?
I ona jest cała tutaj zagnojona, zapocona. To jest takie nietłuste prawie, że po prostu mnie martwi bardzo, no, że to jest układ paliwowy, już się robi trochę groźnie, co nie? No nie powinno paliwo wyciekać nigdzie, co nie? I to jest całe takie, patrzcie, tu, no, tu od boku widać, to jest to właśnie. Pod spodem tam nie wiem, co to jest, to teraz na środku ekranu. Ale to tutaj z tym Boschem, to jest właśnie ta pompa paliwa. Jakąś ona ma tam pewnie nazwę wspaniałą, w każdym razie. W każdym razie no to od niej tutaj sobie idzie ten przewód tu, tu, tu i na szynę paliwową, chyba tak to się nazywa. No nie, common rail i na wtryski. To właśnie od tego idzie, no to więc to jest jakaś tam pompa paliwa, co nie? Która nam ciśnienie robi. Ogólnie to jest niestety niemała operacja, dlatego że no w samochodzie 22-letnim tutaj wokół wtrysków się zbiera pełno gnoju, co nie? Jakiegoś tam syfu. I to ciężko jest wyczyścić w ogóle. No a jak wiadomo, no piach w silniku, w cylindrze, no to nie jest zbyt dobrze. Więc ja się boję bardzo, że jak ja to wyciągnę wtryski, to tam do środka naleci, co nie? No ile się dało, to odkurzyłem, dmuchając jednocześnie z jednej strony, odkurzając z drugiej. No ogólnie to sytuacja pogarsza się z minuty na minutę. Ten wtrysk się poci, zaraz pod tym czarnym tutaj, pod tą plastikową odbudową. A tamten się poci trochę niżej, pod tą nakrętką zardzewiałą. O, bardzo ładnie. No tutaj wreszcie mi jest sucho. A nie, ten też się poci. Czyli czwarty, piąty, szósty są spocone. Zajebiście. No niby mnie to nie dziwi, no bo tutaj taką ogólną usterką tego wozu jest to, że tam wszystkie uszczelki wysiadają po kolei, to nie dlatego robię wszystkie uszczelki. No ale wiadomo, no myślałem, nie wiem, nadzieję, że we wtryskach nie będę musiał grzebać. Tylko to tam jest między tą obudową czarną, a tutaj tą nakrętką. W jednym z nich, a w dwóch między tą nakrętką, a gdzieś tam niżej. No nie wiem, no to już gorzej wróży, co nie? Teraz ogólnie kminię, jak tu się zabrać, bo ziomki na YouTubach po prostu odkręcają na wyjebaniu, wszystko ściągają i kładą byle gdzie, no ale tutaj, no to jest recepta <laughs> wtryskiwacza do regeneracji, jak tutaj się wam nasypie cokolwiek, co nie? Problem jest taki, że to jest wszystko przyrdzewiałe, zasyfione, co nie? No ja tu grzebałem odkurzaczem, papierkiem i w ogóle, żeby to wyczyścić. No ale wiadomo, że dalej się tam może coś nasypać. No operacja przebiega tak, proszę Państwa, koreczki. Pięknie. Tutaj koreczek, który no, odpada.
Tu ładnie zaraz mi się wyleje ropa na lakier, ale to chuj. No i tego. Jest to bardzo przerażające. No cóż no, trzeba zrobić, no co no. Oczywiście cała operacja przeprowadzana jest w sterylnym pomieszczeniu, także nie ma prawa się nic złego wydarzyć tutaj, także jest git. Chyba już wiem, czemu tam takie wycieki są ogólnie. Tutaj patrzcie, do tej śruby jest dostęp spoko, a do tej jest troszkę gorszy. No jak się ma taką przedłużkę, to nie ma problemu, co nie? Ta śruba, do której jest trochę lepszy dostęp, co nie? Po tej stronie wtrysku. Muszę tak trochę, o, przyłożyć siły, co nie? A ta druga, jeszcze jej nie ruszałem. O, tak lekko idzie. Te szły jeszcze lżej. Nie wiem, bardzo lekko. Może to nie są dokręcone, chociaż tam dość mały ten moment jest. O ile dobrze pamiętam, to jest tam... A może to mi się myli z czymś, ale mi się coś kojarzy, że do 20 Nm, więc tak mało, co nie? Nasi tu byli raczej, bo we wszystkich ta śruba z tej strony była trochę słabiej dokręcona. Tutaj teraz w taką operację trzeba zagrać, co nie? Tu te śrubki należałoby wyciągnąć, co nie? I nie dotykać niczego. I jak coś dotkniesz, to tego ci śrubka spada. I niedobrze. Znaczy nakrętka. Prace postępują. Tu oczywiście nie jest tak, że tak sobie można po prostu wtryski wyciągnąć. Więc trzeba tutaj, taki wymyśliłem, że imbusik. To pierwszy łatwo było, bo tam taki koniec trzymający, wystarczyło tak leciutko i ładnie wyszedł sobie. Tutaj do reszty już nie ma takiego dostępu, więc wymyśliłem taki patent, że jest sobie kluczyk, co nie? No i taka dźwignia po prostu. Podpieram o tutaj ten korpus tej pokrywy całej zaworów i tak obracając powoli z jednej, raz z drugiej, tak samo podkładając cyk, w miarę tak powoli z wyczuciem, no to się wysuwa. No i resztę teraz tak robię. Dobra, jesteśmy na dobrej drodze. Kosztem jednego z tych kluczyków torksowych tutaj, który wpadł w czeluści, ale poświęcił swoje życie i spadając sprawił, że tutaj ten wtrysk się ruszył. Reszta jest ruszona. Dodatkowo postęp technologiczny nastąpił, bo stworzony został tutaj profesjonalny przyrząd do czyszczenia okolic wtryskiwaczy, także będziemy rwać. No dobra, wtryskiwacze wyrwane. Ogólnie no tu było tyle gnoju, że ja nawet jak wyciągałem i miałem tu przystawiony odkurzacz, to tam mi się trochę gnoju nasypało, więc trzeba to będzie tego, o, Co nie? Takiego ładnego z roślinek. Albo się to wyciągnie, co nie, albo będzie chodziła bełka na paliwo alternatywne w postaci celulozy. Jak będzie to ładnie ten dieselek, to przecież na wszystkim pojedzie, to spoko, na pewno. Tu se musiałem specjalne narzędzie zrobić, bo to się nie mieściło. Tutaj, żeby odkręcić te śruby trzymające pokrywę, musiałem sobie opitolić na szlifiereczce taśmowej. No, mamy koncert ogólnie lokalny jakiejś tutaj folkowej grupy. W każdym razie ten, chwila prawdy, co nie? Wyciągnąłem w końcu te śrubki wszystkie. Zaczęło się ruszać. No, za wesoło to nie jest ogólnie. Tak to jest. To mi ciężko tu ocenić te krzywki. No, ale pewnie podejrzewam, że to tutaj super jakoś zajebiście nie jest. Widać, jaka tu jest różnica wielka. No. No. Tutaj widać, że są zupełnie inne powierzchnie. No, ale będzie tego, jeździć i obserwować będzie. Olej taki ładny, czarny, co nie? Tak ma być, panie. Diesel tak ma. Ciekawostka tutaj ogólnie, tu jest, no widać jeszcze, ja to zacząłem czyścić, ale stwierdziłem, że powiem ciekawostkę. Tu ogólnie pełno gnoju, widać te resztki tego, co nie? Przy tej śrubie, więc podejrzewam, że jak tu odma była niesprawna, to po prostu rzeczywiście, tak jak mi się na początku wydawało, jak odma była zatkana, to mogło tam być ciśnienie za duże, kurde, powietrza i tutaj troszkę sobie żygało olejem stąd, bo to rzeczywiście tak wyglądało. Ja na początku w jednym z tych nagrań mówiłem, że to wygląda, jakby stąd tu się gromadził gnój. No, a tu jeszcze chciałbym się dobrać. Kurde, bo tu jest taka klapka jakaś taka, o. No nie wiem, wygląda potencjalnie może, jakby się dało do tego przewodu, bo tutaj on wychodzi, ta rurka od odmy, co nie? Jakby może potencjalnie dało się zajrzeć tam w jego głąb, bo tu jest, o, tu w odmie jest ten rowek i tutaj tędy, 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 tu, tu, tu i tu idzie sobie, o, wyłazi, nie? Z powrotem do tego, do turbiny, tam jest ten wężyk. Nie wiem, czy to się ściąga, to tutaj jest taki trochę luz. Podważałem to za bardzo nic się nie dzieje. Tu w ogóle też wesoło, bo znajdują się jakieś resztki czegoś pomarańczowego, jakby ktoś tutaj silikonem nawalił. No niby tak się robi czasem, żeby to odlazło potem, ale chyba nie, no nie wiem, czy w tym miejscu, czy nie. W każdym razie, no kurde, ten <clears throat> to ewidentnie z tamtych okolic Ciekło sobie, nie? O, i tu też to widać. Ale nie wiem, no chyba to mi to wygląda, jakby za dużo tego było. Bo ewidentnie, o, tu jest największy gnój, nie? To tu. I tu wszędzie błoto leciało w ogóle z pompy i w ogóle. I tu drugie miejsce to jest największe ognisko gnoju też, nie? Tutaj ta uszczelka nie przychodzi, a tutaj na przykład przychodzi. No nie wiem, czy to tak powinno wyglądać. Podejrzenie jest takie, że to wygląda podejrzanie. I to jakiś tu Janusz składał. O, w ogóle tu. To nie jest dokręcone. O, chyba tak nie powinno być, co nie? A, w ogóle kolejna sprawa ze śmiesznych rzeczy. <clears throat> Bo on przy gaszeniu wydawał jakiś taki dźwięk od początku, jakby coś tam latało sobie, nie? No to już mamy winowajcę, taka puszka tam chyba jest pod ciśnieniem. No ona se dynda, ładnie jest ten montaż jej urwany. Ja nie wiem, jak to możliwe, że by to urwać, bo on ma metalowy montaż. Tu, gdzie dotykam paluchem, to jest urwany montaż, tam jest tej puchy, nie? No i co ona se tak dynda i to pewnie to napierdalało tam. I może dlatego to turbo z dołu nie idzie, bo tam coś z podciśnieniem jest nie ten. Przez tą puchę. Co se kurwa lata, jak Żyd po pustym sklepie. Ja nie wiem, jak to tak. Dobra, kurde, wymienione jest. W miarę bezboleśnie ta uszczelka weszła. Ja wszystkiego nie nagrywałem, bo to stresujące było. Zdjąłem wszystko, tą pokrywę. Ja nie pamiętam, czy ja pokazywałem, jaki tu gnój był, ale ogólnie teraz jest tak dość czysto, nie? Tam trochę na rogach takiego oleju jest, ale w każdym razie no, nie ma żadnego gnoju ani nic. Jest czysto dość. Uszczelka w miarę bezboleśnie weszła, tam wyczyściłem wszystko, co się dało. Z palucha trochę walnąłem czystego oleju i tego. No. Będzie dobrze, chyba. Houston, mamy problem. Ogólnie to nie polecam pośpiechu, bo to powinno być tu pod tym. Tak o. No i teraz jest tutaj taki mały kłopot. No tak wyglądała stara uszczelka. No ona tutaj na zewnątrz, o ile jeszcze była taka gumowa, no to tutaj o, jak przy ją wyjmowałem, też nie było tragedii. Zaczęła się zamieniać w kamień, ale nie musiałem jej wygrzebywać ani nic. Więc nie było tragedii, bo widziałem często, że trzeba ją tak wygrzebywać, wydłubywać jej resztki z pokrywy, z tych wszystkich rowków, a ja nie musiałem. To, co wyszło, to wyszło i to już była całość. Także z tym się na szczęście nie musiałem dużo bawić. No i przechodzimy dalej. Po deszczyku tutaj o tak to wygląda sobie.
Bajorko. Jakoś długo nie padało. Jakiejś wielkiej ulewy nie było. Ale no, podłogi są mokre. Także to jest zagwozdka. Tam dalej już jest sucho. Zagadkowa sytuacja. Tu jest sucho, a tu jest mokro. No i do tego podłogi. Tu jest wilgotno. A tu jest mokro po prostu. No dalej jest tutaj widać wodę. Skądś tam się zbiera woda. Nie mam pojęcia skąd. Ale to jest wszystko tam z przodu mokre. <clears throat> Bo odpływy odetkałem już wczoraj. Te co tutaj są pod szybiu i idą do nadkola, odpływy do wody, to poodtykałem wszystko i to dalej tam jest znowu mokro. Proszę Państwa, sytuacja jest średnia. O ile część z nich wygląda, no tak powiedzmy na oko jako tako, to jest kłopot taki, że ten pierścień to jest taka tuleja z kołnierzem. Ona jest trochę luźno. Widać, że tam się wydobywa paliwo pod tym jest. Ja tym jestem w stanie ruszać trochę. W tym, tak, to chyba ten jest jeszcze lepiej, bo ja sobie tym mogę kręcić. I to są pewnie te dwa. Ten, gdzie było bajorko kompletnie z ropy tam dookoła, a to, gdzie było trochę gnoju. Bo wreszcie z nich tu jest sucho, nic się nie rusza. No i po prostu jest se brudno, ale nie wycieka ropa, nie? Te są do śmietnika raczej. Ale nie wiem, czy to ja to będę teraz wymieniał, czy może jakoś spróbuję po Januszowemu, bo budżet jest po prostu na skraju. Więc nie wiem, może spróbujemy podrytować po Januszowemu jakiegoś JB Welda najebać i zobaczymy. Głupio, no wiem, że to głupio, ale no nie wiem, zobaczymy. <clears throat> Zobaczymy, co mój portfel powie. Kurde, ja chciałem tylko uszczelki te wymienić. Tu mam o komplecik. Także no nie wiem, co zrobię, no bo na wsadzenie nowych w ogóle nie ma teraz opcji, niestety to nie wchodzi w grę w ogóle. Nowych wtrysków, bo sztuka to 1000 z kawałkiem. A regenerowane wtryski to jest loteria. Jak klient nie ma jak czegoś sprawdzić, no to można wysłać mu gówno. Także nie wiem, co zrobimy, bo w sumie samochód jeździł na nich, nie? Ja wiem, że to jest niedobrze i to trzeba by wyjebać.
Wymienić najlepiej na oryginał, a i regenerowane to gówno. No ale no na razie to mój budżet nie pozwala na to po prostu. I dlatego tutaj takie januszowskie druciarstwa mi tutaj chodzą po głowie, nie? I takie wymówki typu, no, że przecież samochód jeździł. No bo jeździł, w ogóle nie dymił, co nie. Poracował równo i w ogóle zero dymu i tak dalej, tylko no, bajorko z ropy się robiło, nie? Wokół tego gniazda wtrysków, więc w tych dwóch to było widać tam wcześniej. Taki los nabywcy starego grata. Zobaczymy.